12 kilo w dół. Coś jeszcze? Cofnij się do tyłu troszeczkę, coś do tyłu. No, zgadnij, kolego, ile jest.
35.
Ile?
35.
A coś powiedział na wynik 38?
No nie. Nie żartuj. 6 tygodni, 6 cm. Masakra.
Możliwe.
Wcześniej ważyłem 110 kg, teraz ważę 85, więc 25 kg w dół.
Od 2 miesięcy trenuję z Dragonem, ubyło mi 6 cm z uda, 4 cm z talii i 2 kg z wagi.
Pod okiem Krzyśka schudłem 15,5 kg w 30 dni.
Czyli schudłem 17 kg.
Mój wynik to 15 kg. 1,5 cm przybyło mi w bicepsie, z czego 10 cm odeszło w pasie. Także
Przez 3 miesiące zrzuciłem około 10 cm w pasie.
To spadek 13,5 cm w pasie. Tkanka tłuszczowa spadła mi z 18% na 13%, przyrost w bicepsie 5 cm.
W talii było mi 8 cm, miałam 81, teraz mam 73, biodra 36 cm, miałam 133, mam teraz 94, uda 10 cm, miałam 60, teraz mam 50, ogólnie waga 16 kg. Jestem bardzo zadowolona.
W ciągu miesiąca schudłem 10 kg.
7 kg mięśni. 2 miesiące.
W bicepsie przybyło mi 4 cm, w klatce około 5 oraz brzuszek zmalał o 2 cm.
Spadło mi z 7 cm, 7-8 cm w pasie.
Napnij kolego barki. Okej. Ile, kolego, było w barkach? Nie patrz mi się tutaj.
116?
Ile?
115.
115 w barkach. Zrobię zbliżenie, żeby nie było. Kolego, masz w barkach 126 cm.